Możesz powiedzieć, jak wyglądało takie programowanie? Nie wierzę, że kod źródłowy zmienialiście. Jestem ciekaw. No słuchaj, za naszych czasów nie było innego programowania jak zmienianie kodu źródłowego, tak? Po prostu trzeba było znać język oprogramowania. W tym wypadku, jeżeli chodzi o Minecrafta i Lineage'a, no to była Java, tak? I trzeba było po prostu linia po linii zmieniać, pisać wszystko tymi rączkami, tymi palcami, po prostu. No nie było takich programów jak na przykład Unity czy Unreal Engine, gdzie ludzie są w stanie zrobić całą grę, nie znając w ogóle języka oprogramowania, bo wszystko się, wiesz, tu się kwadracik przesuwa, tu się strzałeczką podłącza, tu coś tam, tu coś tam i wiesz, i cała gra jest zrobiona, kurde, a linii kodu nie było napisane. No kiedyś było inaczej. Kiedyś trzeba było znać język, wszystkie funkcje, mieć to tutaj w głowie i tak się pisało. Ale powiem Ci tak z ciekawości, bo ktoś pytał się tutaj w komentarzu w ogóle, pod jakim nickiem można mnie było znaleźć właśnie na L2J Server, bo chyba chciał zweryfikować po prostu, czy rzeczywiście byłem deweloperem L2J Server. Ja nie mam nic przeciwko, bo to nie jest tak, że ja tutaj, wiecie, bajki, plotę i tak dalej. Można sobie sprawdzić, bo nawet sam sprawdziłem. Jest stronka w internecie l2jserver.com i za moich czasów pracowaliśmy na SVN-ie. Teraz widzę, że oni oprogramowanie jakieś tam zmienili. Jest jakiś Bitbucket, nie wiem nawet, co to jest, ale tam jest kod źródłowy, ale jest przeniesiony razem ze wszystkimi commitami. Więc jeżeli ktoś sobie wejdzie na przykład na kod źródłowy serwera czy datapaka i cofnie się tam do 2000 mniej więcej 10, 2011, to znajdziecie tam mnie pod nickiem Gnacik i sami możecie zobaczyć, jak dużo zmian w tym serwerze wtedy wprowadzałem. No i oczywiście można też zobaczyć właśnie, że no to były zmiany w kodzie takim typowo źródłowym. To było po prostu pisane z palca wszystko. No to nie było tak jak teraz. Oczywiście są osoby teraz, które piszą nadal w takim jakby czystym pisaniu, tak, że wszystkie funkcje mamy w głowie, wszystkie parametry funkcji mamy w głowie i tak dalej i wszystko z palucha piszemy. Natomiast jest już tyle różnego rodzaju narzędzi, które wspomagają programistów, no i mamy, wiecie, nieocenionego czata GPT. Tylko że tam jakby było tak, że czat GPT może nam pewne rzeczy rozwiązać, z którymi ktoś się kiedyś spotkał, a myśmy ten serwer pisali, można powiedzieć, od zera, więc to też nie jest takie proste, bo nawet gdybyśmy mieli czata GPT w tamtych czasach, to byłoby bardzo, bardzo trudno, tak? Bo tam skille, parametry, no bardzo dużo rzeczy trzeba było po prostu paluszkami napisać, z główki, wymyślić, przelać na papier i tak dalej. I żaden czat GPT by tam nie pomógł, bo nie miałby żadnego wzorca po prostu, tak? I tu byłby problem. Więc tak się kiedyś, słuchaj, pisało gry.